Jeśli w przeciągu jednego sezonu wraca się w to samo miejsce, to to świadczy o wyjątkowości tego miejsca. I tak właśnie jest. My z ekipą wstajemy, wracamy ponownie do gminy Bukowina Tatrzańska. Dzisiaj w wyjątkowy sposób, dlatego że uczestniczymy w otwarciu wyjątkowej imprezy, czyli Góralskiego Festiwalu. A ze mną jest dyrektor Domu Ludowego Bartłomiej Koszarek. Witam Cię, Bartku.
Witaj, Łucjo, i witajcie, Sićka moi łostomieli.
No, mamy fantastyczną imprezę przed nami. Cztery dni no, góralskiej, prawdziwej zabawy, ale nie tylko góralskiej, bo to jest przegląd kolędników z całej Polski.
To prawda, różne karnawały bywają w świecie, ale w Bukowinie no lepsi na świecie. Jest to ogólnopolski konkurs grup kolędniczych, czyli tych grup, co chodzą od chałupy do chałupy, niesąc dobrą nowinę o narodzeniu Jezusa. A za te grupy tu w Małopolsce i w całej po Polsce są rozmaite. Są i droby z Herody, z sopką, sopką lalkową, z rajem i masę pasterskich, z turoniem. To też właśnie po takich sitach, eliminacjach powiatowych, regionalnych dostają się do Bukowiny, żeby spróbować się o tą nagrodę, nagrodę Grand Prix Złotego Turonia.
Co nas czeka przez te cztery dni?
No, trzy kolejne dni, czyli czwartek, piątek i sobota, to właśnie i przed południem, i po południu konkurs grup kolędniczych. Ale wieczorami królują tu właśnie nasi tancerze, bo to jest góralski karnawał, to jest konkurs tańca zbójnickiego i tu się biją o tą e, zbójnicką, bacowską albo e, juchaską ciupagę i konkurs tańca góralskiego, czyli popis sport taneczny i tam o Złote Orle pióro będą rywalizować. Nie byłoby też Łucjo góralskiego karnawału bez tych imprez towarzyszących. To też wystawa twórczości ludowej, to też zawody strzeleckie, turoniowy róg, ale i wystawa polskich owczarków podhalańskich. Czyli właśnie ten karnawał, inaczej nazywany Niesopus, to czas, kiedy właśnie pokazuje się całą barwność nie ino naszej góralszczyzny, jak zauważyłaś, ale właśnie kultury regionalnej, ludowej kultury, źródeł, korzeni polskiej kultury z całej Polski.
I jak przygotowania? Czy już jesteście gotowi na wszystko? Czy e, no, to jest kolejna już impreza? Jak one zazwyczaj przebiegają?
No, wydarzenie dopięte na ostatni guzik, byś powiedział. Cała załoga Domu Ludowego, moi przyjaciele, pracownicy na różnych stanowiskach tam łocyćku pilnują. Sam budynek jest jednym z największych drewnianych budynków w Polsce. Był budowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku do trzydziestego drugiego roku, więc sama atmosfera bycia w takim domu ludowym, w takiej przestrzeni, no sprzyja, żeby właśnie tam tętniło życie, muzyka, śpiew, stary zwyk.
Wszystkie ściany, deski, a skrzypią i same go dają, wpisują się niejako przez te lata w góralski karnawał, a to już przeszło pół wieku.
Przed nami trzy dni pełne folkloru, folkloru polskiego, tradycyjnego. To jest nasza tradycja, tutejsza tradycja, aby też o tych innych tradycjach opowiadać i je pokazywać. No i to jest przed nami, Bartku, zaprośmy naszych widzów na to wydarzenie.
Cieszy się kumoter i kumowska rada, będzie w Bukowinie góralsko parada. Ohoho!